Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Samsung Galaxy S23 Ultra. W końcu mamy topową Ultrę od Samsunga. Zobaczymy, jak działa. Ja mam swoją poprzednią S22. Będzie co porównywać, zobaczymy, co potrafi, jak wypada. Pierwsze wrażenia. No telefon jest duży, tak jak i poprzednia sztuka, więc jeżeli ktoś lubi tego typu fony, to na pewno się ucieszy. Mamy tutaj ekran 6,8 cala, czyli to, co na froncie widzimy. Fajny, duży AMOLED 2X, Dynamic AMOLED 2X, tak on się zwie. Dosyć jasny, nie da się tego ukryć. Zobaczymy, ile realnie on świeci. To sprawdzimy sobie w filmach. Sam wygląd. No dzień dobry, różnią się tak naprawdę te telefony od poprzedniej sztuki wyglądem tych aparatów z tyłu. No jak widzicie, te oczka w nowej SC są troszeczkę większe, nie da się ukryć. Co ciekawostka, myślę, że zróbmy taką mały motyw, jeżeli chodzi o kwestię samego etui z S22 Ultra do S23. Rozmiarowo dałoby się to czysto teoretycznie wcisnąć. Tutaj by się coś zgadzało. Niestety wyjście na mikrofon jest w innym miejscu. No i gdyby te kółka były mniejsze, <laughs> no to etui z poprzedniego modelu by pasowały, ale tak to niestety się nie uda. Zresztą możecie zobaczyć teraz wizualnie, jak to wygląda, co jest kwestią tego, dlaczego to się różni. A tak naprawdę telefony nawet wysokością, grubością wyglądają praktycznie tak samo od dołu. No mój używany, widać, że już lekko podbrudzony. Tutaj praktycznie układ, może bardziej kwadratowy jest rysik. Reszta się nie zmieniła, więc zmian praktycznie za dużo z wyglądu nie ma. Albo można by powiedzieć praktycznie <laughs> wcale poza wyglądem tych tutaj aparatów. No dobra, samy wygląd, jak już mówiłem, aparaty odstają, kurczę. Powiem wam, że bez etui ten smartfon, no, to będzie coś takiego robił na stole, więc etui jest must have. Zresztą te pierścienie widać, że są metalowe, pewnie aluminiowe, więc zoracie je pewnie szybko. Cała ramka jest aluminiowa. Na froncie mamy szkło Gorilla Glass Victus dwójeczka. Jak ktoś oglądał recenzję S23 z plusem, rysuje się to, więc tutaj też się będzie rysować, więc na pewno coś załóżcie, bo bez tego to raczej ten telefon ładnie nie będzie długo wyglądał. Od dołu standardowe rzeczy, czyli jest rysik, jak to w serii Note bądź Ultra aktualnych esek. Nie da się ukryć, że to jest Note tak naprawdę, tylko nazwany inaczej, ale to się nie będę tutaj spierał. Jest oczywiście głośniki, głośniki są dwa, stereo, mikrofonów jest kilka, bo jeszcze jest też tutaj i gdzieś pewnie jeszcze z tyłu, znając życie, można się domyślić, albo pewnie ładnie z tych dwóch zbiera. No trzeba będzie sprawdzić specyfikacji. Jeżeli chodzi o dół, jeszcze oczywiście USB typ C. Kwestia możliwości włożenia kart nie rozszerzycie.
A szkoda, jest tylko możliwość wpięcia simek, więc tutaj nic Wam nie poradzę. Głośność, przycisk power od góry, mikrofon. Co do samego ekranu jest oczywiście biometria. Jest ten większy czytnik linii papilarnych. Powiem Wam, że no przeważnie bardzo dobrze to działa i zbiera. Jest większe pole, że nie musicie centralnie wcisnąć się w miejsce, w którym on jest, tylko można gdzieś troszeczkę z boku, troszeczkę bardziej ogarnąć, jak najbardziej spoko. No Victus, jak widać, niestety palcowanie lever hard, więc to klasyka, trzeba coś tutaj sobie podziałać albo porobić, albo po prostu się do tego przyzwyczaić. Jak jesteśmy jeszcze przy samym ekranie, 3088 na 1440 pikseli, PPI 500. No, mogło być większe, ale jakoś to tam wygląda. Co tu mamy w ustawieniach? No oczywiście chyba podstawą włączyć tryb ciemny, bo bez tego to słabo. Odświeżanie możecie sobie mieć adaptacyjne aż do 120 Hz. Sugeruję zostawić, żeby bateria trochę więcej pożyła. W automacie, tak jak to tutaj mamy w Samsungu. Oczywiście kolorki, no żywy nie da się ukryć, że najlepszy. Można tu jeszcze po balansem bieli się pobawić, bo biel w AMOLEDach jest jaka jest, więc tutaj no nie będziemy tego komentować. Rozdziałka, no właśnie, czemu on tutaj nam proponuje tą Full HD+. Ja bym od razu ustawił największą. Pełen ogień ma być, no. Nie wiem, o co tu jakiś pełny... Aha, coś gdzieś musiałem kliknąć. Mniejsza, o, to czas wygaszania ekranu. O, tu sobie zwiększymy, bo to do moich testów zawsze przydatne. Reszta, czułość dotyku, też bym sugerował zawsze zwiększyć. No i oczywiście tryb ciemny. Co jeżeli chodzi o sam system? Jeżeli chodzi o system, to mamy oczywiście tutaj Androida najnowszego, to się nie da ukryć, że tu jest 13. Gdzie to było, gdzie to jest? Informacje o oprogramowaniu. Właśnie mamy 13 z wersją One UI nakładki 5.1. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, 1 marzec na chwilę obecną. Odkąd go mam, jeszcze nic nowszego nie wpadło, więc tak to wygląda. Z ciekawych ustawień, co my tutaj w ogóle mamy, jeżeli chodzi o kwestie rzeczy, które można sobie gdzieś rzucić okiem. Na pewno tutaj bym sobie zerknął, jeżeli chodzi o lapsy, co można sobie dodatkowo powłączać. Sugeruję oczywiście odpalić. Czemu nie? Zawsze warto się pobawić. Rysik S Pen, no to rysik to już wszyscy znamy od dłuższego czasu, co w ogóle nim można robić i jak on działa. To każdy sobie już pewnie ogarnął, widział tysiące filmów, no ale powiem wam, że działa na razie tak samo jak mój w S22 Ultra. No tu mamy S23, więc tutaj ja bym jakoś większych zmian nie widział. Game Launcher myślę, że spoko. Jasność wideo.
No i tu powiem wam tak, jeżeli chcecie, żeby wasze Samsungi działały długo, wyświetlacze, a macie na przykład, nie wiem, TikToka albo jakieś inne aplikacje, które gdzieś mają takie stałe elementy, jak w TikToku ten tutaj kwadracik, to jeżeli włączycie sobie tę opcję jasność wideo, to broń was cię, Panie Boże, cokolwiek tam wierzycie, czy nawet i potworze spaghetti z dziurką, czy też no cokolwiek, nie wiem, pączku z dziurką i tak dalej, nigdy nie włączajcie tej opcji podjaśnienia dla tej aplikacji, która gdzieś ma jakieś takie stałe elementy jak TikTok. No bo ja wam gwarantuję, poużywacie TikToka kilka godzin i będziecie pięknie widzieć wypalony ten kwadracik tutaj, więc jeżeli na przykład czegoś dużo używacie i chcecie dbać o swój ekran, to albo w ogóle nie włączajcie tej funkcji, a jak już chcecie, żeby te kolorki były jaśniejsze, to jak na przykład jest tutaj TikTok albo coś, co wam się stałe gdzieś wyświetla, odznaczajcie tą opcję dlatego, bo do tej aplikacji, bo będzie krucho. Co my tutaj mamy dalej, jeżeli chodzi o ten smartfonik? No to dobra, tutaj klasyka, jeżeli chodzi o ustawienia. Coś jeszcze myślę, że warto zobaczyć. Tak naprawdę nie, no większość to jest standardowy Android. Nic tutaj moim zdaniem Samsung więcej chyba nie poczarował, więc zwróćmy do tego, co jest w środku. Snapdragon 8 Gen 2. W końcu ta jednostka, to już się cieszę, że tak to wygląda. Mam nadzieję, że kolejne też już będą nie Exynosami, ale zapowiada się, że może być inaczej. Zobaczymy. Zresztą wiadomo, co roku wychodzą nowe procesory, może będą lepsze, gorsze. To sprawdzimy. Jestem ciekawy termiki tutaj tego modelu S23 z plusem. Nie był jakiś super rozwiązane chłodzenie. Mam nadzieję, że tu trochę jest lepsze. Oczywiście ten Snapdragon 8 Gen 2, czyli wiadomo, jeden rdzeń 3,2 GHz, 3 rdzenie 4,2, 4 rdzenie 2,8 GHz. Sorry, jestem lekko przeziębiony, więc może coś nie kontaktować. I jeszcze mamy 3 rdzenie 2 GHz, więc tak naprawdę tych rdzeni jest 8, więc no. Całkiem przyjemny procesor. 12 GB pamięci RAM, 512 wersja dyskowa u mnie, czyli dyskowa, pamięciowa, bo to tak tutaj wygląda, jeżeli chodzi o ten smartfon. No więc będzie co porównywać. Ja się bardzo cieszę, że w końcu go mam i mogę go sobie trochę potestować. Wstępnie działanie. No cóż, powiem wam, że Snapy, ten poprzedni, czyli wersję, którą miałem z plusikiem, naprawdę była turbo szybka. Co będzie z tym? Nie wiem, myślę, że pewnie podobnie. Na pewno wielki plus dla Samsunga, że nie wrzuca śmieci. Ja sobie zainstalowałem na razie programy do testów, ale odpalacie ten smartfon, no i co? No dobra, z dodatków niepotrzebnych. Może macie Facebooka, może macie Spotify, który niekoniecznie musi być przecież na telefonie, możecie z niego nie korzystać. YouTube Music, no niech cię będzie. I praktycznie tyle, Game Launcher i jakiś Samsung Global Goals. A tak naprawdę to macie parę apek Samsunga, które są potrzebne. Myślę, że na przykład to jest fajna rzecz o jeszcze widzicie, ja tu nic nie poogarniałem. Widzicie, pierwsze wrażenia można powiedzieć. No dobra, coś tu, coś tu, zezwól. Możecie sobie malować, to jest tam coś potworzyć w tej aplikacji.
Rysowanie na zdjęciu nie. Co my tu mamy? Rysowanie. I gitara, włącz. Dobra, dobra, nieważne, no. Jedziemy. No. Cokolwiek można tworzyć, fajnie. To takie, myślę, że odstresowywacz, warto zajrzeć do tego. Macie SmartThingsa, wiadomo do czego, do sterowania różnymi rzeczami, do zdrowia, do zegarków i tym podobnych, parę aplikacji od Google'a i tyle. A ostatnio, nie wiem, jakiś Realme miałem, gdzie po prostu, nie wiem, 20 aplikacji niepotrzebnych do niczego, już na dzień dobry na telefonie, więc tutaj myślę, że przydatna opcja, że takie rzeczy już nie ma ich po prostu. No oczywiście tu jest to, co być powinno, czyli jest Google i praktycznie tu wiecie, co jest. Wszystkie te ustawienia, zawsze jak komuś czegoś gdzieś tutaj brakuje, to trzeba sobie po prostu poukładać i to się gdzieś, no tu macie ustawienia, wiadomo, tu możemy sobie porobić co nas tam sterowanie urządzeniami i pododawać właśnie, jeżeli jakichś rzeczy jeszcze potrzebujecie. Zawsze te tutaj się wszystkie fajnie skróty pokazują. Oczywiście jest tryb DeX, ale to już no, dawno temu było to ciekawe, teraz już <laughs> również to jest, jeżeli ktoś korzysta, można mieć komputer z pomocą tego smartfona już wydajność tych esek naprawdę i tych procesorów Snapdragon jest tak wysoka, że jeżeli ktoś nie potrzebuje prostego komputera podłączać, to można pod monitor i używać normalnie jak kompa. Dobra, ale bo się rozgadam za dużo, bo wiadomo, na razie pierwsze wrażenia, później będziemy opisywać, jak to działa. Aparaty. Tutaj jest gruby zestaw. Mamy 200 megapikseli główny aparat, szerokokątny, ultraszerokokątny 12 megapikseli i 10 megapikseli teleobiektyw. I tych teleobiektywów jakby teoretycznie dwa. No i cóż, główny te 200 megapikseli, który to będzie, obstawiam pewnie, że ten albo ten, ale raczej ten, patrząc po soczewce, ma tutaj światło 1.7, fajnie. Ultraszerokokątny ma światło 2.2. Dwa teleobiektywy mają światło 2.4, 4.9, czyli on jest tak jakby regulowany, można by tak, no bo wiecie, to chociaż nie, czekajcie, ile tych mamy okienek? Mamy standardowy, mamy szeroki, mamy duże, duże tele i małe tele, no więc czy jakoś tak będzie pewnie to tak wychodziło, więc no, może to nie jest ten taki zmienno, no nieważne. Ja dzisiaj lekko chorawy, więc mam nadzieję, że głupot nie gadam, hehe. No i co jeszcze? Oczywiście tutaj kwestie doświetleń i tak dalej. Są na pokładzie pomiary wszystkiego, żeby dobrze te zdjęcia zrobić. Są zoom cyfrowy, stokrotny, optyczny 30. No to wiecie, jak to jest. No spadaj, nie chce mi się nic tutaj robić. Co możemy porobić właśnie tym naszą eseczką? No to co? Zrobimy zdjęcie szeroko, zrobimy zdjęcie standardowo, dwukrotnie, tam coś chociaż było ładnie, trzykrotnie, O, dyszka. To już jest niewyraźna z tej odległości. 30 i setka. Szczerze mówiąc, ja mam S22 Ultra i szczerze mówiąc, te wyższe tryby to tak naprawdę telefonu używacie jak lornetki. Chcecie coś gdzieś dalej zobaczyć. Fajna sprawa, przydaje się. Oczywiście można robić też zdjęcia w 200 megapikselach, sobie przestawić tutaj. Świetna sprawa. Zobaczę, jak one wychodzą, bo aż jestem tego ciekawy. Nagrywanie macie aż 8K albo 4K w 60 klatkach. Powiem wam, chwilę używałem tego telefonu, jak będziecie używać tych maksymalnych ustawień fotografowania, to nie zdziwcie się, że telefon robi się ciepły. A w lecie myślę, że może bardzo narzekać na to, że robi się ciepły, ale to będziecie mogli to sprawdzić dopiero w lecie. Cóż, taki to jest ubaw, że pamiętam sam miałem S22, S20 i jakoś brane właśnie w lutym, marcu, a później się okazuje, że no w lecie ten telefon no nie daje rady, bo mówi, że się przegrzewa i jest nie fajnie. No nie wiem, czy tutaj akurat tak będzie, zobaczymy to w testach temperatur, ale no potestujecie dłużej, mam nadzieję, że nie będzie problemów. Co dalej? Jest Bluetooth, jest NFC, jest 5G, Galileo, Baidu, GLONASS, wszystko co być powinno, wszelkiej maści tu czujniki na pokładzie. No i czego nie ma? Czego tu nie ma? No właśnie, nie ma ładowarki. A, bez komentarza już, bo mnie to irytuje, ale nie ma, trzeba sobie to kupić. Jest tylko kabelek, bateria jest 5000 mAh. Myślę, że na trochę powinno starczyć. Tak coś czuję, ale to jeszcze muszę potestować dłużej ten smartfonik. Mamy tutaj oczywiście wbudowane głośniki stereo, jak 23 bardzo ładnie brzmiały, mam nadzieję, że te też są naprawdę powalające. Jest USB OTG, czyli można tu podłączyć co się chce pod tam, jeżeli macie przejściówkę, której też już nie dają, kiedyś dawali, a teraz nie ma, no lipa. I co? Z rzeczy, które was powinny interesować, jeszcze to, że jest wodoszczelność i wodo i pyłoszczelność i wodoszczelność na poziomie IP68. Jest, bo jest, no zawsze uważajcie przy wkładaniu, żeby to było dopnięte, no bo wiecie, to jest tak jak z tym, że się znamy do bramy. Z gwarancją, no. No bo jeżeli telefon jest wodoszczelny, a ktoś go rozbierze i w środku będzie woda, to nie macie gwarancji, sorry. Mimo że był certyfikowany jako wodoszczelny, więc jak ta woda się dostała, nie wie nikt. W razie czego jak się dostanie, ale wtedy macie problem. Więc ja tam bym z wodą i z tego typu urządzeniami uważał. No i co, z bajerów? Szczerze mówiąc, co tu można więcej powiedzieć? Tyle. Smartfon jest duży, trochę waży, ma ładny wyświetlacz rysik i jest topową S-ką, więc ja biorę się za jej testy za jakiś czas. Trochę więcej o niej dam wam znać, co ja myślę, jak ona wypadła w testach. No i cóż, na dzisiaj tyle. Samsung Galaxy S23 Ultra. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!